Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj mamy znowu taki przeróżny miksik zdrapeczek za y, o równej wartości stu złotych. No i przedstawię Wam, co dzisiaj przygotowałam. Mamy tak, jubileuszowy milion za dwadzieścia złotych, po dyszku mega pensja, pół miliona oraz Lucky trzy siódemki. Za pięć złotych mam pięćset przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Nie przepadam za tą zdrapką, ale nie ma już jej u mnie w kolekturach. Ostatnio ją zdobyłam na stacji benzynowej, a że się już niedługo kończy, to uznałam, że warto ją jednak podrapać, pomimo tej mojej niechęci do niej. Za pięć złotych mamy moje siedemdziesiąt siedem, dwieście pięćdziesiąt w banku, rubinowa, a za trzydzieści złotych playbook, który przynosi mi szczęście, ale zawsze jak go kupuję i go drapię, to mam taką dużą obawę, że będzie pusty. No dobra, więc przechodzimy do pracy i chyba zacznijmy sobie od tego playbooka, ponieważ po prostu chcę mieć już go z głowy. No dobra, no to zaczynamy. Zdrapeczka szafirowa i szukamy tak, siedemnastki, czwórki, szesnastki oraz czternastki, ale jeżeli zdarzyłaby się siódemka, to też się nie obrażamy. A co my tutaj mamy? dwadzieścia dziewięć, trzy, bliziutko, osiemnaście też blisko, dwadzieścia jeden, dwanaście. No niestety póki co nie ma nic. dziewiętnaście też nie mamy, jedenaście nie mamy, dwadzieścia trzy, piętnaście, tak wszystko obok i dwa. No cóż, czyżby moje podstawy były dzisiaj co do tej zdrapeczki uzasadnione. Rubinowa, szukamy siódemeczki bądź rubinu. Mamy tak, perfumy, lustro, perła, złoto, kufer, portfel, korona, pierścionek, zegarek i moneta. Ojojoj. No ale się nie poddajemy, lecimy dalej. Szmaragdowa siódemka, szukamy siódemek, a są tak, perfumy, perła, siódemeczka, pierścionek i moneta, worek, kufer, siódemka, siódemka, no i czy będzie trzecia siódemka? Mamy niestety lustro. No niestety Dalej nic, nie wiem, chyba trochę oddalę jednak. Dalej nic, ale jedziemy. Siódemeczka, perfumy. Kufer, siedem, no i czy będzie to siedem? Zegarek. No troszkę szkoda. Trofeum, perła, siedem, szafir i szminka. Dalej nic. Gra piąta, siódemka, moneta, pierścionek, garnek i plik. No niestety zdrapka jest nieubłagana. Korona, siedem, siedem, zegarek, czy będzie siedem, szminka, hmm. siedem, garnek, szafir, bransoletka, no i trofeum. Hmm, hmm, hmm. No ogólnie rzecz ujmując, na razie kicha, ametystowa, perła i złoto, lustro i kufer, perła i pierścionek, kufer i portfel, zegarek i lustro, portfel, worek, moneta, złoto, zegarek, moneta, worek i korona. Ajajaj. No i dwie ostatnie gry, topazowa oraz diamentowa. Mamy tak, lustro, świnka, ale wy oczywiście tego nie widzicie. Teraz już pewnie będzie trochę lepiej. Róża, lustro, perfumy, korona, plik, plik, no i czy będzie plik? Mamy podkowę. Moneta, moneta, no i znowu podkowa. A i ta podkowa, mówią, że na szczęście perła, dzwonek, szminka, prezent, perfumy, ech, korona, dzwonek, prezent, róża i pierścionek. No i ostatnie nadzieje w diamentowej mamy monetę. A jest portfel, korona, złoto, zegarek, pierścionek, perfumy, perła i szminka. No i czy bonusik będzie szczęśliwy? dziewięćset, trzysta, sto pięćdziesiąt, duże liczby, trzysta, dziesięć i sześćdziesiąt. No niestety tym razem zdrapeczka jest przegrana. Wielka szkoda. No ale kiedyś musiało to nastać, niestety. No dobra, to teraz sobie przechodzimy już do tych zwykłych zdrapek i zaczniemy sobie od najmniejszych. Jedziemy najpierw ze zdrapeczką rubinowa. I mamy tak, dwadzieścia osiem, piętnaście, dwadzieścia jeden i trzydzieści jeden to nasze wygrywające liczby. A mamy tak, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć, trzynaście, trzydzieści. Ale póki co są, widzę, pod warstwą ścieralną duże, duże wygrane pod tymi zdrapkami, to może jakieś pięć ziko się trafi. dziewiętnaście, osiemnaście. No i chyba <laughs> wybłagałam, jest pięć złotych, ale coś się może jeszcze zsumować. piętnaście, no mamy kolejną wygraną. I trzy, czyli dyszka, tak, tak. No i fajnie, no i super. Jakieś jest pocieszenie po tym naszym przegranym playbooku. O, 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 dyszka jest. No i super, okej. To teraz dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. Wygrywające liczby czternaście, dwadzieścia trzy, jeden oraz dwadzieścia. A co my tu mamy? Mamy trójeczkę, trzynasteczkę, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, siedemnaście, jedenaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i dziewięć. No dobrze. dwadzieścia dwa też nie mamy. osiem również. dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden i osiemnaście, więc tutaj niestety jest puścizna. E, B. Potwierdza nam brak wygranej. Ale może to moje siedemdziesiąt siedem. I mamy tak, dwójeczkę, trójeczkę, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. No taki ciekawy zestaw liczb wygrywających. A czy coś z tego będzie? dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, <laughs> trzydzieści jeden i jeden, dwanaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, jest dwójeczka, super. I trzydzieści cztery, ale coś może będzie w bonusiku, czy będzie gwiazdeczka, mamy garnek. No i co będzie pod tą dwójeczką? No piątaczek, ale spoko.
Całkiem sympatycznie. Moje siedemdziesiąt siedem daje zwrocik. <clears throat> To teraz to moje nielubione pięćset. Może polubię je teraz. Mamy tak, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, osiemnaście i siedem. A mamy tak, trzydzieści dwa, napis trzysta sześćdziesiąt pięć, sześć, osiem, bardzo śmieszne, dwanaście, dziewiętnaście też obok, trzynaście, trzydzieści, trzydzieści pięć, no i dwadzieścia pięć. No niestety dałam szansę tej zdrapce, ale bez powodzenia. Różne literki kontrolne. No dobra, to jedziemy sobie z tymi zdrapkami już droższymi. Teraz przed nami laki. I mamy tak, piętnaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, trzynaście oraz dwadzieścia osiem. I takich liczb poszukujemy. I co my tu mamy? Mamy jedenaście, dziewięć, sześć, dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem. No niestety trzydzieści dziewięć nie ma, trzydzieści cztery nie ma, trzydzieści sześć nie ma, czterdzieści jeden i siedemnaście. Połowa zdrapki i nie ma nic. czterdzieści, czterdzieści trzy, pięć, trzydzieści jeden i dwanaście. dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, trzy i nadzieja ostatnia dwadzieścia dwa. Ale w sumie ostatnią nadzieją to jest bonusik, w którym szukamy podkowy. A jest cytrynka, więc podejrzewam, że zdrapeczka może być pusta. E, Y nam to potwierdza, nie trzeba było szukać daleko. No niestety póki co oj, bilans ten jest taki troszeczkę smutnawy, ale może pół miliona w banku. Podratuje cosik. Mamy tak szesnaście, czterdzieści, dwadzieścia dwa, siedemnaście oraz trzydzieści dwa to nasza wygrywająca liczba.
A my mamy tak, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, osiem. Mamy bank, mamy banka, bank nam podwaja wygraną, więc jest już całkiem sympatycznie. trzydzieści cztery nie mamy, trzy nie mamy, dwójeczki też nie mamy, sześć nie ma i trzydzieści też nie ma. Oczywiście w tym banku już widzę, co tam jest, ale udaję, że tego nie ma. dwadzieścia siedem nie było, siedem nie było. Czy coś dołączy do banku? Mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście. No i ostatni rządek jest dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, piętnaście i dwanaście. Więc pod bankiem mamy dziesięć złotych, a bank nam mnoży właśnie wygraną razy dwa, więc mamy dwadzieścia złotych na tej zdrapce. Literka kontrolna H nam to potwierdza. No całkiem, całkiem. No dobra, już troszeczkę lepiej. I zostały dwie zdrapeczki. Teraz mega pensja. I mamy tak, dwadzieścia siedem, czternaście, trzydzieści siedem, czterdzieści trzy oraz czterdzieści jeden i takich liczb poszukujemy. Czy coś będzie? dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dziewięć, osiem, osiemnaście i trzynaście. Pierwszy rządek pusty. Kolejno mamy trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, pięć, trzydzieści dziewięć i dziewięć. Połowa zdrapki, nie ma nic. trzydzieści osiem, czy było? Nie było. Trójki nie ma, dwadzieścia osiem nie było, dwanaście nie było. No i czterdzieści cztery. Zaczynają się takie liczby obok. No i ciekawe, czy coś jednak wygra, czy nie, no bo w sumie w mega pensji nie jest to wyznacznik. Może coś wygrać. trzydzieści cztery, no ale dalej są obok, <laughs> niestety. czterdzieści dwa, siedem, no i szesnaście. Więc tutaj pustki. No trudno, okej.
To jedziemy z ostatnią zdrapką. <clears throat> Przepraszam, aż trochę zachrypłam z tych emocji. Ciekawe, czy ona troszeczkę podbuduje ten nasz dzisiejszy wynik, jubileuszowy milion. I mamy tak, pięćdziesiąt siedem, dziewiętnaście, trzydzieści siedem, szesnaście, dwadzieścia osiem oraz czterdzieści jeden. I takich liczb poszukujemy, bądź no ciekawe jakby znaleźć taki banknot, który by dawał sto złotych. A mamy tak, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, jedenaście, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt cztery też chyba nie ma, czternaście nie mamy, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa, dwanaście, trzynaście też nie mamy, czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt osiem, no chociaż fajnie jakby się dwadzieścia złotych tutaj znalazło, no ale nie chcę, ale nie chcę. dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, czterdzieści osiem, dwadzieścia jeden oraz dwadzieścia cztery. No i ostatni rządek. Czy coś tu będzie? czterdzieści sześć, pięćdziesiąt pięć, siedemnaście, czterdzieści trzy i trzydzieści jeden. Więc niestety nie ma nic, nie ma nic. Literki kontrolne, ha, ha, ha. Nam potwierdzają niestety brak wygranej. No to dzisiaj tak troszeczkę cieniutko, ale w sumie ponad jedna trzecia jest, ponieważ wygrywał pół miliona w banku, to dwadzieścia złotych, w Rubinowej dziesięć, a natomiast w moim siedemdziesiąt siedem pięć złotych, czyli trzydzieści pięć na sto wydane. Bu, ogólnie bu. No ale cóż, czasami tak musi być. Ostatnio miałam dosyć sporo szczęścia, więc no jak wiadomo, nie można mieć tego szczęścia zbyt długo i zbyt wiele. Ale wy możecie mieć szczęście, ponieważ e, przypominam jeszcze raz, że u mnie trwa konkurs, link będziecie mieć w opisie i w piątek wytypuję już kogoś, kto w piątek, w czwartek, ojejku, <laughs> sorry, w czwartek zamotałam się, że Halloween było w piątek, ale w piątek było Wszystkich Świętych. No w każdym bądź razie w czwartek wytypuję kogoś, kto wygra zdrapeczki o wartości pięćdziesiąt złotych, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam do tego konkursiku. No i zostawiam Was z takim widokiem. Mogło być lepiej, ale w sumie też mogło być gorzej. No i oczywiście do zobaczyska w kolejnych odcinkach zdrapkowych. Cześć!